Generalnie kilka dni temu Grzegorz Krychowiak na swoim Instagramie opublikował, że kończy z karierą w reprezentacji Polski i mam takie pewne przemyślenia względem tego Krychowiaka z teraz, a tego z, bym powiedział, 2018 roku. Generalnie jakoś tak było, że za czasów Nawałki, kiedy mieliśmy eliminację do mundialu, a Krychowiak był piłkarzem PSG wtedy jeszcze, to wszyscy byli tacy zmartwieni, że o Boże, Krychowiak nie gra, to jest filar. A później jeszcze chyba ta lipa, że nie grał też w West Bromwich Albion, nie? I kurczę, wszyscy tak byli smutni, że go nie ma, nawet w którymś tam, na któreś powołania, na któreś zgrupowanie tych eliminacji nie poszedł Krychowiak i oba, jeden mecz poszedł cholernie w pizdu, bo to było 4-0 z Danią wtedy w Kopenhadze, więc generalnie Lipton, to jeszcze był chyba 2017 nawet, więc to są bardzo odległe czasy, znaczy bardzo odległe, to było 3 plus, no 6 lat temu to było. I wtedy wszyscy byli tacy zesrani. A jakoś tak mi się wydaje, że od tego meczu ze Słowacją na Euro, może wcześniej też, bo wcześniej generalnie było jakoś tak, bo po mundialu w Rosji jakoś po tej reprezentacji było tak, bym powiedział, nijako i jakoś tak tego nie odczuwałem, że było albo źle, albo dobrze, bo po prostu były wahania za czasów Brzęczka. Raz było zajebiste zgrupowanie, raz było średnie. Chyba tylko jedno zgrupowanie pamiętam tak pozytywnie za czasów Brzęczka, to było to, gdzie był chyba towarzyski z Finlandią. Był wtedy jeszcze mecz z Włochami i Bośnią w Lidze Narodów. Znaczy z Bośnią wygrany, nie? Generalnie mam coś takiego, że oni wtedy był, nawet jak nie gra, to czuliśmy, że jest potrzebny, a teraz, kiedy Krychowiak teoretycznie gra, to kurczę, już tak jesteśmy też, bym powiedział, odetchnęliśmy z ulgą, kiedy on powiedział o tym zakończeniu, bo właśnie od jakoś tak tego skończenia meczu ze Słowacją czujemy tak bardzo tego, że ten Krychowiak jest nam jednak potrzebny. I tyle, no po prostu to dużo mówić też, chciałem powiedzieć wprost, no Krychowiak dał dużo tej reprezentacji. No był przez lata filarem, ostatnie lata wiadomo też były średnie. Ale trzeba uznać, to był naprawdę fajny, fajny chłopak. Fajnie się grało. Z pozytywnych rzeczy pamiętam jego bramkę z eliminacji Euro 2016 z Irlandią. Z innych rzeczy Takich pozytywnych, no gol z Izraelem też, jak grali z Izraelem mecz towarzyski, znaczy nie towarzyski, tylko eliminacyjny do Euro. Euro już chyba tak od Euro pamiętam, taki duży z Krychowiaka. Później jakoś ten dziwny transfer do Krasnodaru, który i tak trwał pół roku. Po pół roku tak naprawdę po tym jak wybuchła wojna na Ukrainie, Krychowiak powiedział, że nie, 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 ja stąd spierdalam, poszedł do Grecji, a teraz jest w Arabii Saudyjskiej. Tyle ostatnie mecze też pokazały, że Krychowiak tą reprezentacyjną karierę powinien zakończyć. No. W każdym razie, panie Grzegorzu, bardzo panu dziękujemy za wszystko, ale no, wydaje nam się też, że panu czas z tej reprezentacji nadszedł. Pan tutaj zrobi miejsce młodym. Jeśli teraz pytanie, kto zastępców, bo tam widziałem też filmik, no dla mnie Bartosz Slisz, no to jest oczywiste, Bartosza Slisza trzeba wprowadzać. A dopóki Bartosz Slisz będzie w dobrej formie, no to trzeba z tego korzystać, ewentualnie. Jak doświadczenie w reprezentacji, no już też Damianek Szymański. Oczywiście to są tylko epizody, ale można byłoby z niego zrobić takiego, bym powiedział, podstawowego na mecze towarzyskie na przykład, albo Ligę Narodów, a Slisza trzeba kreować na takiego typowego Krychowiaka przyszłego. Tyle, zobaczymy jeszcze, co będzie z Moderem. Wiem, że to nie jest do końca defensywny, po prostu jest środkowy pomocnik, ale zawsze też, bo wiadomo, że to został dorejestrowane do Premier League, więc mam nadzieję, że jeszcze w tym roku go zobaczymy, bo naprawdę w ogóle miałem robić film, gdzie bym opowiadał o tym, co jest zamieszanie z Moderem, czemu to tak długo trwa, ale wychodzi na to, że prognostyki są obiecujące. Dobra, także to byłoby na tyle. Wiecie, jak wy macie wspomnienia z Krychowiakiem z kariery klubowej, powiem wam szczerze, mam też takie wspomnienia bardziej już od tego momentu PSG, kiedy to zaczął się taki zjazd, że PSG, West Brom, transfer do Lokomotivu, z Lokomotivu do Krasnodaru, AEK i Arabia Saudyjska tylko. No, ale z reprezentacji jak najbardziej pozytywne. Tak do właśnie tego meczu ze Słowacją. I to byłoby chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Peace out.